Witam wszystkich w kolejnym odcinku Sztuka Życia by Bond. Dzisiaj sobie porozmawiamy o takim niebezpiecznym zachowaniu, o niebezpiecznym nawyku i o Kaizen. Zaczynajmy. Czyli śmiesznie, bo ten akurat niebezpieczny nawyk tworzy się z bardzo bezpiecznych i pozytywnych i fajnych rzeczy. Czyli zaczynamy coś planować. Chcemy coś w życiu osiągnąć. Zakładamy coś. Na przykład od dzisiaj nie piję alkoholu. Od dzisiaj idę na siłownię. Albo w tym roku będę, będę trenował. Albo wiecie, będę codziennie czytał, nie wiem, dziesięć minut książkę, ok? I stwarzamy sobie te plany w różny sposób, ok? Możemy sobie obiecać, że to zrobimy, spisujemy to na kartkę, mamy jakiś plan. I problem jest taki, że potem tego nie dotrzymujemy. Albo to dotrzymujemy na przykład w krótkim terminie. Obiecaliśmy sobie, że nie będziemy pić przez następne pół roku, a jednak już po pierwszych dwóch tygodniach dobrze nam szło i po dwóch tygodniach zaczynamy pić znowu. I tak może być z każdą inną rzeczą, z każdym innym naszym postanowieniem, czyli to jest takie bardzo, bardzo smutne, bo to nawet nie, że obiecujemy innym ludziom, szefowi czy rodzinie, nie, obiecujemy sami sobie, sami ze sobą rozmawiamy, to są nasze cele, nasze gole, sami je sobie wymyśliliśmy, postawiliśmy je przed sobą, spisaliśmy je, obiecaliśmy sobie, że się będziemy ich trzymać i potem co chwila te gole jakby się ich nie trzymamy, po prostu łamiemy te zasady i to jest bardzo, bardzo niebezpieczne zachowanie. Już Wam mówię dlaczego. To jest tak trochę jak jesteście na siłowni, macie biegać dziesięć minut, biegniecie tam osiem minut, już Wam się trochę nie chce i kończycie tam osiem minut trzydzieści sekund biegaliście. Zamiast tych dziesięciu minut. Obiecaliście sobie, że będzie dziesięć, ale nie dopięliście, prawie, prawie Wam się udało. Jest coś takiego niebezpiecznego w nas, w naszej psychologii, w naszym zachowaniu i to się zaczyna tak trochę wypalać w naszym mózgu i w naszym ciele, że jeżeli nie będziecie dotrzymać obietnic danych samym sobie, to jest to taki bardzo zły znak, ok? To nie będzie dobrze, bo przyzwyczaicie się do tego i przyzwa- przy-, przyzwyczaicie też swój umysł, że wy jakby nie musicie dotrzymywać tych obietnic, możecie je zawsze łamać. I to jest duży, duży błąd, bo potem się to przełoży na wszystkie też inne rzeczy, które robicie w życiu i na wszystkie inne obietnice. Jeżeli wy nie jesteście w stanie dotrzymać słowa danego samemu sobie, no to zaczyna być problem. I śmieszne jest też to, że to się zaczyna od takich małych kroczków, bo raz tego nie zrobicie, drugi raz tego nie zrobicie i tak naprawdę nie ponosicie żadnych konsekwencji, no bo też nikt o tym nie wie, jakby no nic się nie dzieje. I nagle wam to wchodzi w nawyk, ok? To się staje waszym nawykiem. Czyli macie jakieś plany, gole, stwarzamy to wszystko i naszym następnym nawykiem jest to, że tego nie dotrzymujemy, nie dotrzymujemy słowa, nie realizujemy tych planów. I to jest bardzo, bardzo duży problem. Więc zasada jest taka, i zaraz wrócę do siłowni, bo to jest bardzo fajny przykład, że jeżeli już sobie coś obiecacie, postawicie sobie jakiś goal, to musicie go osiągać. Nie możecie po prostu odpuścić wcześniej. Jeżeli sami sobie coś obiecacie, to musicie dotrzymać słowa i to jest świetne ćwiczenie, świetny trening i im częściej będziecie to robić, to znowu jakby zbudujecie w swojej głowie, w swoim ciele taki pozytywny nawyk, ok? Czyli jeżeli wy sobie coś obiecacie, to wiecie, że dotrzymujecie słowa i ma to sens. Jak to robimy?
I właśnie tutaj wchodzi ta filozofia Kaizen. W ogóle, jeżeli macie ochotę, to sugeruję o niej poczytać. Tam jest jakby dużo, dużo, dużo zagadnień różnych, ale bardzo to lubię, bo to jest taka, powiedzmy, filozofia tych małych kroczków, ok? Czyli zaczynamy od małych kroczków. Minimalny krok, ale go robimy. I tak samo jest trochę z golami, że z naszymi postanowieniami. Nie musimy mieć od razu postanowienia. Uważam, że to jest takie key do tego, ok? To jest takie, to, to jest właśnie ten błąd, który wszyscy popełniamy. Nagle ktoś mówi, od dzisiaj nie piję, nie? Przestaję pić. Forever. Nie będziemy pić forever. Ok, to jest ogromny, to jest fajny pomysł, ale to jest ogromny gol. Lepiej, i tak go jakby nie dotrzymacie, nie? Więc lepiej po prostu założyć sobie, ok, w tym tygodniu na przykład nie będę pił, albo nie dotknę żadnego alkoholu na przykład do soboty rano i w sobotę, tam powiedzmy wieczorem, w niedzielę, jeżeli będę nadal chciał, to mogę mieć parę drinków, no nie? Po prostu metoda tych małych kroczków i małych goli, ale rozsądnych goli, których wy możecie się przytrzymać, bo po prostu to nawet nie chodzi o to, czy ten gol jest odpowiedni na chwilę obecną, chodzi o to, że zaczniecie trenować swój umysł i swoje ciało do tego, żeby się trzymać własnych postanowień. I to wam zaprocentuje w przyszłości. I to trochę też zmieni waszą osobę i może wtedy będziecie mogli też zacząć robić większe te gole. Ok? Czy tak jak na tej bieżni, jeżeli sobie obiecujecie dziesięć minut, że biegamy dziesięć minut, to biegamy dziesięć minut, a nie na przykład osiem, trzydzieści czy dziewięć. Biegamy dziesięć minut. Myślę, że tak jak wspomniałem wcześniej, sztuką jest stworzyć odpowiednie gole, na początku małe, ale takie, których wiemy, że osiągniemy je. Jak to się mówi, wiecie, no, muszą być mierzalne, nie? Te gole muszą być smart. Też jest dużo takiej wiedzy menadżerskiej na temat goli dla pracowników, czy nawet z tym alkoholem. Powiedzmy, że gol, pijecie alkohol, chcecie na przykład przestać pić i wasz gol nagle to jest od dzisiaj nie piję forever. On jest po prostu za daleko. Ten gol jest zbyt e, ciężki do osiągnięcia. Na przykład gol znowu, że dzisiaj nie będę pił, jest postawiony trochę za nisko, ta poprzeczka jest za nisko, bo nie jest to właściwie żadna trudność wasza. Na tym też polega na przykład dobry menadżer, że on jest w stanie pracownikowi wyznaczyć odpowiedni gol, który on wie, że on jest w stanie osiągnąć, plus dołożyć do tego na przykład, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście procent ponad to, nie? I tak powinniście podchodzić do tych swoich goli. Jeżeli wiecie, że ok, jeden dzień wytrzymam bez problemu, może wytrzymam tydzień, ale na przykład już nie wytrzymam miesiąca, bo mam za dużo znajomych, za dużo ludzi do mnie dzwoni i na pewno mnie wyciągną w jakiś weekend gdzieś na imprezę, no to, no to powiedzmy miesiąc to już jest za dużo, jeden dzień jest za mało, to pytanie jest, ile jesteście w stanie zrobić. Może taki gol na początek to jest tydzień albo na przykład dwa, albo nie wiem, tam dwanaście dni. Czyli jak myślimy o tych golach, to one muszą być postawione jakby odpowiednio. Musi być stworzony odpowiedni gol, jakby, który jesteśmy w stanie osiągnąć, ale nie będzie to za łatwe, ale też nie taki, który jest nieosiągalny dla nas. To jest pierwszy krok. Drugi, no to właśnie trenujemy nasze ciało i umysł, że jeżeli my sobie sami coś obiecamy, to dotrzymujemy tego słowa i tyle. I dzięki temu będziemy w stanie zmienić swoje życie na dużo, dużo lepsze. Dlaczego jest bardzo ważna ta, ta filozofia? Bo jeżeli tego nie robicie, to tak naprawdę robicie to w drugą stronę. To nie dość, że nie trenujecie ciała i, i swojego umysłu pozytywnie, trenujecie y, tą swoją osobę negatywnie i przyzwyczajacie się do tego, że niezależnie co sobie obiecacie i jakie gole wyznaczycie, o, to możecie ich nie osiągać i nie ma to znaczenia i tak dalej. Więc właściwie problem jest taki, że nie dość, że nie zyskujecie, to jeszcze tracicie. Więc bardzo dobrze jest to zmienić najszybciej jak się da i zacząć pracować nad sobą w sposób pozytywny. Pozdrawiam, cześć.